Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu na powierzonemu mi stanowisku pożytek państwa polskiego oraz dobra publiczne mieć zawsze przed oczyma. Władzy zwierzchnej państwa polskiego wierności dochować. Wszystkich obywateli kraju w równym mając zachowaniu. Przepisów prawa strzec pilnie. Obowiązki spełniać gorliwie i sumiennie. Rozkazy przełożonych wykonywać dokładnie. Tajemnicy urzędowej dochować. Tak mi, Panie, dopomóż Bóg.
Bohaterem naszego projektu jest sierżant Wacław Kundzicz, żołnierz, policjant, który w okresie drugiej wojny światowej służył w Armii Krajowej. Swoją przygodę z mundurem rozpoczął piętnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Armii Hallera w czterdziestym trzecim Pułku Strzelców Bajończyków. jedenastego czerwca przeniesiony do rezerwy na podstawie rozdziału dziesiątego Departamentu Ministerstwa Spraw Wojskowych. Brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej od dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Kontrofensywa zaczęła się w położonej nieopodal Ryk Moszczance, a Kundzicz walczył pod Łuckiem, Równem i Kijowem. Od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w niewoli bolszewickiej. Po wybuchu drugiej wojny światowej Armia Krajowa skierowała go do Ryk. Tam wstąpił do żandarmerii niemieckiej. Działał jako granatowy policjant, będąc w A K. Niemieckie gestapo darzyło go zaufaniem. Znał doskonale język niemiecki. Informacje na temat jego śmierci mamy od naszego świadka historii, pana Tadeusza Kucharskiego, który opowiedział nam o dwudziestym drugim sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy w samotnej pogoni za przestępcą Janem Kostyrą na skraju lasu Postoła został przez niego śmiertelnie postrzelony. Zmarł w szpitalu w Puławach. Jak się dowiedzieliśmy, Kostyra też wtedy zginął. Na pomniku możemy przeczytać świętej pamięci Wacław Kundzicz, sierżant Policji Polskiej, żył lat czterdzieści trzy, zginął śmiercią policjanta dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Cześć bohaterowi! Pomnik ufundowali mieszkańcy Ryk w dowód podziękowania za niesioną pomoc, między innymi ostrzeganie ludności przed aresztowaniami przez Niemców.